Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, dzisiaj mamy nowego skina Michael Myers za tysiąc pięćset. Tak się tutaj prezentuje. Wraz z plecakiem dźgnięta dynka. Na żywo z haddonfield za pięćset. Slasher za osiemset. Zestaw Michael Myers za tysiąc osiemset. Nowe malowanie drapieżne konfetti za trzysta. Zestaw uroboros za tysiąc dwieście, jeśli mamy kilof. Koronka za tysiąc pięćset. Paradoks za tysiąc pięćset. Wizja za osiemset. Równowaga za pięćset. Dyńkobójca za osiemset wraz z nowym stylem Aksamit. Pustogłowy za tysiąc pięćset. Wycinak za osiemset. Jack Gourdon za tysiąc pięćset. Strażnik grządek za osiemset. Dominatorka za osiemset. Operator za tysiąc dwieście. Grom za tysiąc dwieście. Gibki za pięćset. Proste jak banan za pięćset. Człapany za dwieście. Jack Szkieleton nadal w sklepie. Szafka Nikofa to samo. Fortnite Koszmarów Czarów nadal w sklepie. Pakiet zadania Sutreczki Aurory to samo. Nie masz dzisiaj zestawu F N C S-owego, Dragon Balla i Deki dla Roya. Także co, jeśli sklep wam się podoba, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemneczko.